Jan Adamczewski, Legendy Starego Krakowa. O pierścieniu księżnej Kingi. Książę krakowski Bolesław Wstydliwy zapragnął ożenić się z piękną Kingą, córką króla węgierskiego Beli. Wysłał więc na Węgry posłów z prośbą o rękę królewny. Król Bela przystał na zaślubiny i królewna też wyraziła zgodę. Gdy zaczęto mówić o posagu dla panny młodej, Kinga rzekła do króla: Ojcze, nie chcę złota ni srebra. Daj mi coś, co będzie w moim nowym kraju służyć wszystkim, tak bogatym, jak i biednym. Król Bela zawiózł córkę do kopalni soli, która przysparzała Węgrom bogactwa, i powiedział: Oto, córko moja, skarb cenny dla wszystkich. Weź go sobie. Ucieszyła się królewna, że będzie mogła ofiarować Polsce sól, której tam wcale nie było. Ale i zatroskała się bardzo, bo jak tu zabrać ze sobą ten skarb? Jak zabrać tyle soli, by tam jej dla wszystkich wystarczyło? Pochyliła się nad głębokim szybem, wrzuciła w jego przepastną otchłań swój złoty pierścień i westchnęła cicho. Oby ta sól mogła razem ze mną zawędrować do Polski. Pożegnała Kinga rodzinne ziemie i wraz z orszakiem posłów wyruszyła w drogę do swej nowej ojczyzny. Po wielu dniach podróży dotarła królewna na Wawel, gdzie odbyły się zaślubiny. Wkrótce po weselu Kinga wraz z księciem udała się w objazd swych nowych ziem. Pytania. Skąd pochodziła królewna Kinga? O jaki dar dla Polski poprosiła swego ojca? Co zrobiła Kinga w węgierskiej kopalni soli?
Pewnego dnia orszak książęcy zatrzymał się na odpoczynek w osadzie zwanej Wieliczką. I wtedy Kinga przypomniała sobie o swoim darze dla nowej ojczyzny, o soli. Poleciła sługom kopać w miejscu, które wskazała. Nie trudzili się długo. Już po chwili na ziemi leżała wielka bryła soli. A kiedy ją rozbito, nagle coś błysnęło złociście. Księżna pochyliła się i, o dziwo, zobaczyła swój pierścień wrzucony do szybu solnego na Węgrzech. Raźno kopali słudzy książęcy, a im głębiej sięgali, tym więcej znajdowali soli. I mimo że upłynęło już tyle wieków, w Wieliczce i niedalekiej Bochni wciąż wydobywa się sól. Dar księżnej Kingi, który służy zarówno bogatym, jak i biednym. Księżna Kinga dobrze przysłużyła się swym bogatym, solnym darem i na zawsze pozostała we wdzięcznej pamięci i legendzie. Pytania. W jaki sposób Kinga znalazła się w Wieliczce? Co się wówczas wydarzyło? Jak myślisz, jaką osobą była księżna Kinga? Uzasadnij swoje zdanie na jej temat.